Nowy podróżny format komiksowy D C Compact jest już ze mną, więc porównajmy go sobie na tle innych poprzednich wydań tych pozycji, które są już w mojej kolekcji. Tutaj macie tą nową kompaktową wersję na tle wersji ostatnio wydanej w ramach nowego D C Comics, jeżeli chodzi o Trybunał Sów. Tam w tle Trybunał Sów wydany w ramach Batman Noir. Co też dość istotne, w tym wydaniu kompaktowym macie pierwsze jedenaście zeszytów runu Snydera, więc to nie jest tak de facto, y, tylko Trybunał Sów, to jest też część tomu drugiego Miasto Sów. Tutaj to kończy się na zeszycie dwunastym i, y, w składzie jest jeszcze Annual. Czyli biorąc pod uwagę cenę oraz cel tego wydania, jakby nie było, no to myślę, że pozycja jest, y, bardzo ciekawa, zwłaszcza jeżeli ktoś nie miał jeszcze okazji zapoznawać się z Trybunałem Sów, ponieważ warto. Podobnie z perspektywy celu papier, no to nie jest kreda, wiadomo. Natomiast, y, ogólna uwaga, jeżeli chodzi o zmianę formatu w dół, jeżeli chodzi o rysunki Grega Capullo, no to wiadomo, szkoda, że nie można się im aż tak mocno przyjrzeć. Natomiast tam, gdzie macie, mm, grubo, jeżeli chodzi o narrację, no to powiem szczerze, ja tego bez okularów już nie przeczytam, no ale to jestem ja, jestem stary. Natomiast z perspektywy celu publikacji myślę, że totalnie można to wybaczyć, jakby nie było. Słuchajcie, no dwadzieścia pięć złociszy za dwie historie ikoniczne z Jokerem, które można przeczytać gdziekolwiek i w sumie nie żal nosić tego wydania ze sobą, że się zniszczy. No to jest świetna opcja.